Nauczanie domowe, 16 listopada. Druga Księga Machabejska, rozdział 6, wersety od 18 do 31. W czasie prześladowań Izraela przez króla Antiocha, Eleazar, jeden z pierwszych uczonych w piśmie, mąż już w podeszłym wieku, szlachetnego oblicza, był zmuszony do otwarcia ust i jedzenia wieprzowiny. On jednak, wybierając raczej chwalebną śmierć, aniżeli godne pogardy życie, dobrowolnie szedł na miejsce kaźni, a wypluł mięso, jak powinni postąpić ci, którzy mają odwagę odrzucić to, czego nie wolno jeść nawet przez miłość do życia. Ci, którzy byli wyznaczeni do tej bezbożnej ofiarnej uczty, ze względu na bardzo dawną znajomość z tym mężem, wzięli go na osobne miejsce i prosili, aby zjadł przyniesione przez nich i przygotowane mięso, które wolno mu jeść. Niech udaje tylko, że je to, co jest nakazane przez króla, mianowicie mięso z ofiar. Tak postępując, uniknie śmierci, a ze względu na dawną z nim przyjaźń skorzysta z miłosierdzia. On jednak powziął szlachetne postanowienie, godne jego wieku, powagi jego starości, okrytych zasługą siwych włosów i postępowania doskonałego od dzieciństwa, przede wszystkim zaś świętego i od Boga pochodzącego prawodawstwa. Dał im jasną odpowiedź, mówiąc, aby go zaraz posłali do Hadesu. Udawanie bowiem nie przystoi naszemu wiekowi. Wielu młodych byłoby przekonanych, że Eleazar, który ma już 90 lat, przyjął pogańskie obyczaje. Oni to przez moje udawanie i to dla ocalenia maleńkiej resztki życia przeze mnie byliby wprowadzeni w błąd. Ja zaś hańbą i wstydem okryłbym swoją starość. Jeżeli bowiem teraz uniknę ludzkiej kary, to z rąk Wszechmocnego ani żywy, ani umarły nie ucieknę. Dlatego jeżeli mężnie teraz zakończę życie, okażę się godny swojej starości. Młodym zaś pozostawię piękny przykład ochotnej i wspaniałomyślnej śmierci za godne czci i święte prawa. To powiedziawszy, natychmiast wszedł na miejsce kaźni. Ci, którzy go przyprowadzili, na skutek wypowiedzianych przez niego słów zmienili miłosierdzie na surowość. Sądzili bowiem, że one były szaleństwem. Mając już pod ciosami umrzeć, westchnął i powiedział: Bogu, który ma świętą wiedzę, jest jawne to, że mogłem uniknąć śmierci. Jako biczowany ponoszę wprawdzie boleść na ciele, dusza jednak cierpi to z radością, gdy jego się boję. W ten sposób więc zakończył życie, a swoją śmiercią pozostawił nie tylko dla młodzieży, lecz także dla większości narodu przykład szlachetnego usposobienia i pomnik cnoty.
Opisana tutaj postać Eleazara jest przykładem kogoś, kto jest wierny zasadom swojego życia. Czytamy bowiem, że on od dzieciństwa postępował w sposób prawy. Ze względu na święte prawodawstwo Boże nigdy nie chciał przekraczać Bożych zasad i przykazań. I tu nagle dla ratowania resztki życia miałby się sprzeniewierzyć temu wszystkiemu. Czytamy, że miał 90 lat, więc jego życie, sam to wiedział, prawdopodobnie będzie już bardzo krótkie, tutaj na ziemi. A chciał przecież dochować wierności temu, którego kochał całym sercem. Czytamy także, że Eleazar jest jednym z pierwszych uczonych w Piśmie. Zatem ci poznawani przez nas uczeni w Piśmie Nowego Testamentu mają piękny wzór, rodzaj ideału, który w historii wywarł piętno na całą mentalność czy duchowość właśnie takich osób. Mentalność polegającą na zgodności tego prawa, które wykładam, które studiuję, które analizuję, z jego zastosowaniem, z praktyką wykonywania tego, do czego prawo mnie zachęca i zobowiązuje. Ta jedność głoszonego słowa z wykonywanym dziełem jest tutaj bardzo charakterystyczna i konieczna, jeżeli uczony w piśmie ma być rzeczywiście tym wezwanym przez Boga i zaproszonym do tego, aby narodowi pozostawiał wzór wypełniania Bożego prawa. Na kilka detali warto tutaj zwrócić uwagę. Po pierwsze, że tutaj rozgrywa się akcja w związku z taką drobnostką, jak zjedzenie wieprzowiny. No dla nas to jest drobnostka, że jedzenie czegoś może decydować o życiu. Ale tu przecież nie chodziło tylko o samo spożycie wieprzowiny. Tu chodziło o to, że ja w ten sposób potwierdzam, że przechodzę w inny sposób funkcjonowania, że ja nie szanuję prawa, że ja zmieniam kulturę, że ja przyłączam się do tych, którzy wyrzekają się wiary w Boga jedynego. To była pogańska uczta. I widzimy, że Eleazar wypluwa mięso prawdopodobnie, i to jest drugi ten element, zmuszano go do tego. Na siłę ktoś wkładał mu w usta to właśnie mięso, którego on jeść nie powinien, nie chciał. I ten opór spowodował Że ci jego znajomi, którzy byli na tej uczcie, zaproponowali: udawaj. Udawaj, że spożywasz mięso, którego nie wolno jeść, ale tak naprawdę będziesz jadł wołowinę czy mięso z owcy. Nie ma problemu, bo przecież ty zachowasz w swoim sercu prawość, zachowasz wszystko, co uważasz za swoje ideały, a będzie też na zewnątrz wyglądało wobec króla, wobec przepisów, jakbyś po prostu się podporządkował. I widzimy, że prawość Eleazara polega też na tym, że on nie chce udawać. Nie chce zostawić takiego obrazu, że można się dwuznacznie zachowywać i w ten sposób wprowadzać w błąd tych młodych, którzy powiedzą, no ale przecież ten uczony w piśmie zrobił tak, przecież on zjadł tą wieprzowinę. Sami widzieliśmy na tej uczcie, siedział, jadł, podporządkował się wszystkim tym nowym zasadom, które sprzeciwiają się prawu. Jeżeli on to mógł zrobić, czemu my tego zrobić nie możemy? I w ten sposób ta jednoznaczność Eleazara stała się też pomnikiem dla potomnych. Z jednej strony szlachetnego usposobienia, a z drugiej strony przykładem cnoty. Potrzebujemy takich uczonych w piśmie. Potrzebujemy takich przywódców, którzy będą jednoznaczni, którzy nie będą udawać, którzy nie będą wysyłać jakichś fałszywych komunikatów, ale będą prowadzić drogą światła i prawdy, abyśmy mogli też za nimi kroczyć. W tej drodze, w tym wykonywaniu Bożego dzieła, aby Pismo znać, ale też aby je realizować w swoim życiu, niech Ci Bóg błogosławi. Ojciec, Syn i Duch Święty.